Blisko obiektywu. Kanał, na który Paweł zaprasza. No to zaczynamy.
Skarby mojego taty. Przywiozłem niedawno z Polski e, kamerę Zeiss e, Ikon-Box i jeszcze takich trochę małych drobiazgów, które zostały mi po tacie. Moi drodzy, w moim domu sześćdziesiąt osiem lat ta kamera jest, a jeszcze nigdy nie fotografowałem nią.
Oh my God.
Na pewno przyczyna była wtedy, kiedy ja fotografowałem, taka skrzynka trochę obciachowa w porównaniu z tym, co e, mieli moi koledzy. Były już lustrzanki, były świetne dalmierze, no konstrukcje nie takie jak, jak ta, choć to jest Zeiss, ostatni model, e, który Zeiss wyprodukował, zakończył produkcję. E, uważany za wielu za króla tej konstrukcji. Mój syn mnie trochę zmotywował do tego, żebym jednak zrobił tą kamerą, z tej kamery użytek i zrobił chociaż parę zdjęć, jak to określił, tak jakbyś miał samochód w garażu i nigdy nim nie jeździł. No i tak jakoś zdecydowałem dzisiaj wyjść i to zobaczymy, jak, no, jak to wszystko wyjdzie.
Pogoda, trochę taki wiaterek mroźniejszy, ale jest słoneczko. Natomiast problem jest z tą kamerą taki, że no niestety jest jedna pięćdziesiąta część sekundy, to jest najszybszy czas. No i czas tak zwany B, który mogę nawet godzinę trzymać i naświetlać, jeżeli taka jest potrzeba. Mały, mały zakres. A mianowicie pokażę, tu mam, moi drodzy, w takiej torbie mój, mój kochani sprzęt. Zobaczcie, tak to ludzie sobie w ręku nosili i rejestrowali swoje wydarzenia życiowe, e, które upamiętniali dla potomnych, nie? E, moi drodzy, metalowa obudowa, to była konstrukcja, jak już mówiłem, jak uchodzi na Zeissa. Świetna robota, wręcz no, ta precyzja jest tak, jak to w niemieckich e, konstrukcjach. No i teraz założymy film.
A mianowicie tu otwieramy, wyjmujemy tą skrzyneczkę. Ja tutaj trochę, wiecie, nie mam wprawy. Pierwszy raz, mój pierwszy raz z tą kamerą. Effort, setka. Oczywiście, moi drodzy, to będzie mi tak trochę szło jakby na opak, żeby nie było, bo będziecie się śmiać ze mnie, bo w takim zabezpieczeniu sreberku jest. I tak to, patrzcie, że to nie mogę odpiąć. O,
Przegryź to.
już się dostałem.
Zębami ugryź.
Prawie że wszystko do wyrzucenia, tylko nie na...
Dbajmy o środowisko.
Moi drodzy, to jest film. Będę go wkładał w blaszkę i o, tu właśnie, <laughs> kurde, idzie to mi zgrabnie, jak nic, co? Mm, powiedzmy. Już zamknę, moi drodzy, jest założone. Tu. Ponieważ mamy okienko, jak w każdym, otwieram i przewijam do pierwszej strzałki, jakieś kropeczki, tak. O. I teraz nie wiem, czy to nie był pierwszy jedynka. No cóż, załadowany, idziemy w bój. Tak. Teraz przewiniemy. Teraz mam okulary, to widzę. Jak przewijam, to trzeba zawsze ostrożnie, bo nie wiadomo kiedy, a się już pojawi. A więc, moi drodzy, mam. No i teraz nie, widać mnie <laughs> trochę. Będę. Dobra. Moi drodzy. <laughs> No i zrobione. I z takim plecaczkiem małym tak ludzie chodzili i fotografowali.
A raczej damska torebka.
No, moi drodzy, jesteśmy w takiej e, starym budynku, to był chyba po fabrykach jakiś e, tutaj w Wielkiej Brytanii, a więc
To była część fabryk portowych.
nie, nie przewinęliśmy. Przewijamy, moi drodzy, do następnego.
Takie coś tu jest. I mamy następne zdjęcie. Tak jest, czyli to jest, moi drodzy, śmiało, bardzo dobrze. Mamy szesnaście przysłona, jedna pięćdziesiąta część sekundy, jak to <clears throat> w tym modelu występuje. Tylko musimy to jakoś fajnie skadrować. O, tu będzie. Tak jest. A więc, moi drodzy, kolejne zrobione. Dobrze, idziemy dalej.
No cóż, kochani, pierwszy raz w życiu, mimo że był tyle lat w mojej rodzinie, dzisiaj mając pięćdziesiąt sześć lat, fascynacji tej starej fotografii, dla przejścia w tamte pięćdziesiąte lata, dzisiaj fotografujemy i jak zauważyłem też dużo e, młodzieży.
Lepiej późno niż wcale.
A teraz zapraszam do domu, bo trochę zmarzłem i troszkę opowiem o tych skarbach.
No już jestem. Troszkę zmarzły mi ręce, moi drodzy, i coś, co mogę powiedzieć więcej o tym aparacie, kamerze, to to, że jest to Zeiss, ma przysłonę szesnaście, jedenaście i dziewięć oraz te odległości są w stopach, czyli od sześciu, od trzech do sześciu, od sześciu do dwudziestu i od dwudziestu do nieskończoności. Oczywiście przesuwając, tutaj jest taka radełko, naciskanie przesuwamy i tam w środku, moi drodzy, można było zobaczyć, jak przesuwają się kolejne szkła powiększające, które dawały dopasowanie do tych odległości, jakby ostrzenia. Czyli taki <laughs> powiedzmy manual focus. Moi drodzy, przysłony również przesuwane i pokazywały kolejno łapki, otworki, które były odpowiednikiem tych właśnie wartości jak F dziewięć, F jedenaście i F szesnaście.
Bardzo prosta konstrukcja. Po tej stronie mamy wizjer. Bardzo ładnie naprawdę to szkło wyprofilowane, powiększające. Zresztą to tutaj również jest szkłem powiększającym, jak i to szkło, które służy do zdjęć pionowych, a tak poziomych. Dlatego, że jest to, przypominam, średni format sześć na dziewięć. Moi drodzy, teraz kolejno do przywijania gałka, gałka do otworzenia naszej konstrukcji, żeby tam zamontować film. Wciskając zamykamy. I, kochani, spust migawki. Przy spuście migawki jest blokada, aby zapobiec niepotrzebnemu wciśnięciu migawki. Tutaj mamy gniazdo do wyzwalania kabla,
Przepraszam, za pomocą kabla.
natomiast
Nie wspomniałem o gnieździe statywowym.
mamy, ja akurat tutaj zakleiłem, tu jest gniazdo do lampy błyskowej. Następnie mamy manual jedna pięćdziesiąta część sekundy.
Maksymalny czas.
Podnosząc to do góry,
A tu tak zwany timer.
w momencie kiedy naciskamy migawkę, czy z kabla, czy tak, przytrzymując dotąd, aż puścimy i dopiero migawka się zamyka. Czyli ten długie czasy naświetlania. Moi drodzy, z tyłu tutaj mamy taką odsuwaną żaluzję i tu widzimy nasz numerek kolejnej, kolejnego kadru.
Poprawnie, kolejna klatka.
Co najważniejsze w tym było, jak chcę Wam pokazać, to kiedy patrząc w okienko kręcimy numer klatki, możemy, zobaczcie u góry, tutaj jest czerwony taki, taka kreska i okienko, w którym pokazane jest, że gotowy do zrobienia zdjęcia. Robimy. Ale niestety drugi raz nie naświetlimy już, nie naciśniemy, ponieważ ta blokada została, jak widzicie,
zwolniona. Film, moi drodzy, do wywołania i najprawdopodobniej nie będę robił odbitek, może kiedyś, w każdym razie zrobię to zapis cyfrowy, który Wy będziecie mogli obejrzeć.
Oczywiście film wywołam w warunkach domowych.
Bardzo chętnie te znaczki są mile widziane. Ja, jak sami wiecie, filmiki moje, mój kanał nie jest sponsorowany, nie jest wymuszany przez kogoś, czy też nie <clears throat> proszę Was o jakieś wsparcie typu kawka, herbatka. Robię to z całą przyjemnością. Ten czas, który tak na żywo, spontanicznie siadam i nagrywam, czy też dzielę się z Wami moimi uwagami, moją jakąś tam, moim sposobem fotografowania, czy też widzenia fotografii, bądź jakąś tam wiedzą.
Również zapraszam do komentarza.
Dziękuję za uwagę.
Do zobaczenia. Wywołanie negatywu w kolejnym odcinku.